Kamil, dzisiaj wygrywamy bardzo wysoko z Wisłą Płock pięć do zera. Dla ciebie to jest tym bardziej szczególne zwycięstwo, bo po kilku miesiącach przerwy wracasz do pierwszej drużyny K G H M Zagłębia Lubin.
Na pewno się cieszę z tego, że, że drużyna wygrała, że, że udało mi się wrócić do pierwszej drużyny i, i można powiedzieć, że wracam w idealnym momencie, bo, bo, bo drużyna gra jak z nut, wygrywamy pięć zero. To cieszy, bo ostatnio gdzieś nie punktowaliśmy tak, jak byśmy tego chcieli. Dlatego mam dzisiaj dwa powody do, do może nie świętowania, ale do zadowolenia, że raz, że wracam na boiska Ekstraklasy, że udało mi się zagrać po, po dłuższej przerwie i, i to przede wszystkim, że, że, że drużyna wygrała i, i pokazaliśmy się z naprawdę dobrej strony.
A twoim zdaniem co było dzisiaj głównym kluczem do tego, że odnieśliśmy tak przekonujące zwycięstwo, bo graliśmy bardzo dobrze w ofensywie i oprócz tego jeszcze zachowaliśmy czyste konto z tyłu?
Wykorzystaliśmy tą przerwę na kadrę. Pracowaliśmy zarówno nad obroną, jak i nad atakiem. Dlatego myślę, że zagraliśmy dobrze w defensywie, co poskutkowało, że nie straciliśmy bramki i wykorzystaliśmy swoje sytuacje. Byliśmy skuteczni, a też nad tym pracowaliśmy. Dlatego można powiedzieć, że w stu procentach wykorzystaliśmy ten czas przerwy na kadrę i to zaowocowało w tym meczu.
Cieszymy się ze zwycięstwa z Wisłą Płock, ale przed nami kolejne bardzo ważne spotkanie, derbowy pojedynek ze Śląskiem Wrocław.
Dokładnie. Dzisiaj możemy się jeszcze cieszyć z tej wygranej, ale już od jutra musimy skupić głowę na następnym meczu, pójść dalej za ciosem. Teraz wygraliśmy. Myślę, że w derbach na pewno będziemy chcieli wygrać, zdobyć trzy punkty. Dlatego myślę, że już od poniedziałku będziemy się przygotowywali do tego meczu i, i, i mam nadzieję, że powtórzymy tą skuteczność dzisiejszego i zagramy na zero z tyłu.
Dziękuję, Kamil, i bardzo fajnie widzieć cię z powrotem.
Dziękuję.